Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
Witajcie na kolejnym spotkaniu z ostrością z lokalu. Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sunny Pete. No miało nie być lokali, aura jest niesprzyjająca i tak robimy te lokale cały czas.
Tak.
Zaraz się zima skończy, lokale dalej lecimy.
Tak, no nie nasza wina, że się coraz jakieś perełki pojawiają w Poznaniu.
Perełki. A tutaj jest o tyle ciekawa sytuacja, przyznamy, że pierwszy raz w historii się zdarzyło, żeby lokal, który tu widzicie za nami, Moje Indie, i oni się nami sami zainteresowali, sami nas tutaj zaprosili, nie wiemy zupełnie czego się spodziewać, bo sami tutaj tego nie szukaliśmy, więc idziemy tutaj na totalną niespodziankę, na dobrą sprawę sami do końca nie wiemy, co będziemy jeść.
Moje Indie, tak. Dokładnie.
Mieliśmy tutaj, po prostu zapytamy się, co mają w takim razie nam ostrego do zaoferowania i zobaczymy, co to będzie. No dobra, my już tam wchodzimy, bo już tutaj piszą do nas, cykają na nas. I o rany, ale wieje. Naprawdę aura jest straszna, zimno strasznie.
No jest, no.
Dobrze, my tam już wchodzimy i patrzymy.
Najważniejsze, że nie pada.
No, najważniejsze, że nie pada. Wchodzimy i patrzymy, co tam nas zastanie, bo nie wiemy. Let's go.
Let's go.
Okej, no tak jak widzicie, jesteśmy już na miejscu. Tutaj zostało złożone zamówienie, tutaj za sugestią
Obsługi lokalu.
obsługi lokalu, bo na tej kuchni nie znamy się totalnie, pierwszy raz mamy z nią styczność, więc zobaczymy, jak to będzie. A zaczynamy tutaj teraz od...
Przystawki, czyli zupki słodko-kwaśnej.
Dokładnie. Tutaj może wpierw, zanim tutaj zaczniemy, wam pokażę, tak generalnie wygląda menu. Menu jest bardzo obfite, chociaż nie znam się na kuchni indyjskiej, więc tak to wygląda. Tutaj zostało nam polecone, co mamy sobie tutaj dokładnie wybrać. Mamy pełen zestaw dań. Nie tak zawsze bierzemy sobie w sumie jedno danie, tylko tu polecono nam całą, że tak powiem, cały pakiet.
Pakiet, że tak można powiedzieć. Pakiet takiego obiadu, że tak można powiedzieć, nie?
Tutaj zaczynamy od zupki. Tutaj powinniście widzieć zdjęcie z menu, dokładnie jak wygląda ta zupa. Jest to zupa ostro kwaśna z indyjskim smakiem masala, tak jest opisane. Dobrze, no nie mam pojęcia zupełnie czego tu się spodziewać. Próbujemy, Majku, w takim razie, tak? Warto wspomnieć, że to chyba będzie najostrzejsza, możliwe, że najostrzejsze zdanie, które tutaj będziemy teraz próbować, prawda?
Możliwe, że tak jest. Oczywiście wzięliśmy wersję taką, jak jest, nie?
Nie mają opisu. Nie prosiliśmy o jakieś dodatkowe tutaj wzmocnienie, żeby też właśnie pokazać Wam, jak to wypada normalnie też dla Was oczywiście pod kątem recenzji.
Zupka warzywna z mięskiem. Widzę brokuły, jakieś marchewki, nie wiem, co to jest, groszek chyba najprawdopodobniej. Kurczak.
Groszek wątpię, bo to raczej jest kuchnia indyjska, więc nie spodziewajmy się tego typu rzeczy. No ale widzę, są warzywa.
No to nie, to chyba fasolka, sorka. Fasolka. Mhm.
Próbuję.
Poszła po gardle ostrość.
Smakuje mi trochę bardziej jak gulaszowa zupa, tak trochę tak klimatem.
No jest podobna do naszej gulaszowej, ale jest ostrość. Tak. Mi poszła po gardle ostrość. To jest porównywalny klimat coś jak do Taimimi. Przynajmniej do tych zup pikantnych z Taimimi, jeśli chodzi o poziom ostrości.
Tylko że chyba gęstsza jest. Fajnie, że właśnie jest taka gęstsza zupka.
No zdecydowanie jest gęsta, bo w Taimimi była bardziej taka zdecydowanie rzadsza konsystencja.
Ale bardzo dobra, zupa jest bardzo dobra. Ja lubię smak na przykład zup gulaszowych, a tutaj jest właśnie taki zup, właśnie czuć takiej gulaszowej, takiej mięsnej zupy, nie?
Oczywiście jest słodko-kwaśne, bo czuję ten kwas też. Słodkości w sumie, nie no, trochę coś jakby w tym było, ale bardziej ta gulaszowa. Jest taki fajny, kwaśny posmak, który mi się podoba i jest ta ostrość, która daje mi bardziej na gardło.
Dziwne, bo ja najbardziej czuję taki trochę słony posmak. Spójrzcie, to już dostaliśmy następne danie.
Dostaliśmy następny, to jest ten garlic naan.
Najprawdopodobniej to jest właśnie ten garlic naan.
Czy to jest ten tak zwany chleb do curry, jak to było określone?
Mhm.
Mhm.
Spójrzcie, jak to wygląda.
No dokładnie, mi się to kojarzy z takim naleśnikiem trochę naszym.
Naleśnikiem trochę, tak. No, ale nie, no grubszy jest taki bardziej, nie? Bardzo dobra zupa.
No. Mm. I ostrość w gardło daje.
No pikantność, pikantność.
Dla mnie to jest ostrość. Nie jakaś mocna, ale to jest dla mnie już mocna. Albo mocna pikantność, albo już podostrość taką lekką to podchodzi. Dla mnie już bym to nazwał ostrością, wiesz?
Mhm. No, dla mnie jest mocno, z znaczną pikantnością.
Daje w gardusi w gardło.
Jedno jest pewne, nie wyjdziemy stąd głodni.
Powiedziano nam w sumie, że tutaj porcje nie będą takie zbyt duże, żebyśmy tutaj dali radę to zjeść, ale kurczę, tak patrzę na to swoje tutaj, ten chlebek przyniesiony, <laughs> to o kurde.
Niby takie małe naczynko się wydawało, ale jednak kurde je się je, nie? Ja już zjadłem, jak widzicie.
No ja jeszcze nie. A ty, Majku, też miałeś końcówkę taką mocną?
Nie.
I tu mi kopie w gardło.
Cały czas tak samo.
Masakra. No mamy tutaj już dalszy ciąg, że tak powiem. Tutaj widzieliście, zaniesiono nam.
Czyli ten najprawdopodobniej chicken tikki butter masala i tu mamy ten garlic naan.
A co chciałem powiedzieć, ja po tej zupce już czuję się najedzony, a ty, Majku?
Trochę tak, ale
Taka sucha pizza.
pizza.
No. Też ma coś w sobie z tego, z naleśnika też właśnie. Coś pośredniego między naleśnikiem a...
Też trochę, ale najbardziej mi się kojarzy z czasem do pizzy.
Mhm.
<laughs> Dobra, może jemy to sam, bo zaraz jesz nie będziesz miał, a ty masz sobie tego dużo, nie?
Mhm.
Tutaj widzieć na górze pomidorek.
Mhm.
A sobie zjem. Bo pierwsze wrażenie smakowe ja bym jadł chili con carne. Nie wiem, czy Stany zaraz to sam powie.
No ja zaraz to szybciutko też tutaj spróbuję wpierw, bo ty zacząłeś od pomidorka, a ja spróbuję sobie wziąć tutaj, nabrać. Chili con carne. Faktycznie, jak chili con carne, typowo.
Trzeba przegryznąć to, tak?
No, chyba tak. Są w środku kawałki mięska, jak widzicie. Zatopione w tym.
Mega dobra, ja nie mogę. Powiem ludzie tak, poezja dla podniebienia. To jest mega danie, nie? Zupa bardzo dobra była, ale to jest już mega, konkret.
Jest fajne. No mięsko jakbyś jadł kurczaka z chili con carne po prostu. No. Super to. No ja wiem, powiem wam, że ta zupką jedną już się najadłem i po prostu ciężko mi się teraz to wcina, mam takie wolne tempo. Ale to jest naprawdę bardzo dobre. Dla mnie jako laika, w związku laika od kuchni indyjskiej mogę powiedzieć, że mi się tak najbardziej kojarzy z takim bardzo dobrym mięskiem kurczaka.
To jest oczywiste w sumie. Z chili con carne, no. Z tego co znam. Naprawdę smak jest zupełnie mi się kojarzy z chili con carne. A to jest taka, to jest dla mnie pośrednie między pizzą a naleśnikiem, spodem od pizzy a naleśnikiem.
Taka wariacja smakowa między pizzą a naleśnikiem. Jest to bardzo dobre, naprawdę. Dobrze, że jesteśmy przy sumie polecenie, bo samo ciężko było to jeść bez przegryzki.
No, dokładnie.
To musi się, to trzeba jeść czymś, bo to jest no, dobra sprawa sos, nie?
Właśnie, tu jest więcej tego sosu. Gdzieś się znajduje przy okazji te kawałki tego kurczaka. Jak na razie dopiero znalazłem jeden. <laughs> Już znajduję drugi właśnie. Bo powiem tak, że mnie się, jako laika kuchni indyjskiej, mi się to bardzo, bardzo podoba.
Mnie to bardzo smakuje, jestem naprawdę oczarowany. Poezja dla podniebienia, poezja dla podniebienia, naprawdę. Przepraszam, jeśli źle to jem, nie wiem jak to jeść. <laughs>
Kurde, będzie długi materiał, ale mi się wydaje, że tak niewiele mówimy konkretnego, że to jest szok. <laughs> No ja tu jem, męczę to, no mam jeszcze tyle, jak widzicie. Jest bardzo dobre i bardzo mnie nasyciło.
No, bardzo
Jednak jadłem bardziej obfite śniadanie jadłem niż Mike. O tym wiemy, bo akurat...
No, niestety, no trochę zepsuł sprawę. Spodziewał się, że zjemy po prostu jedno danie, nie? A nie, że zostaniemy sobie trzy dania.
No. Jestem już najedzony strasznie, ale postaram się to zjeść do końca, ale jest naprawdę... Naprawdę jest super. Jak to było powiedziane, kuchnia indyjska, ale możemy porównać jej smaki do rzeczy, które już znamy.
Prawda, na przykład do kuchni meksykańskiej, tak jak tutaj, czy wcześniej na przykład zupy gulaszowej.
Dokładnie.
Powiem ci, bez wody byłoby ciężko.
No, widzisz, że ja już wypiłem. Okej, no to widzicie, już to mam zjedzone, można powiedzieć. Dokończę jeszcze to, ale naprawdę jestem full. Ja jestem najedzony. Naprawdę.
No, ja też jestem full.
To już zostawiamy, bo no naprawdę nie damy rady.
Ale to właśnie tylko dlatego, że jesteśmy przejedzeni, bo jest naprawdę bardzo dobrze. Jest smakowo, jest smakowo.
Syci. Mimo niewielkich porcji to naprawdę syci. Czas najwyższy na podsumowanie z naszej strony. W sumie już to, co powiedzieliśmy wcześniej, to już było podsumowanie, ale teraz już tak podsumowaliśmy w trakcie, można trochę powiedzieć. Teraz powiemy, właśnie przepijemy trochę
Magiczne słowo. Wyrok jak w walce bokserskiej.
<laughs> i mówimy, to nie jest wyrok, Majku, bo werdykt, wyrok. Wyrok to byłby, jakbyśmy mieli coś do powiedzenia negatywnie, ale mamy bardzo pozytywnie, polecamy serdecznie, słuchajcie. My się nie znamy na kuchni indyjskiej, co prawda, może ci, którzy gustują w tego typu kuchni, patrząc tutaj na to, nasze opinie, jak to wyglądało, bo też staraliśmy się to ładnie tutaj w miarę naszych możliwości oczywiście opisać, może będą w stanie coś odnieść, porównać do innych lokali z kuchnią indyjską, czy jest dobrze, czy nie.
Ja akurat sam w Poznaniu osobiście nie kojarzę żadnych takich.
Mi się wydaje, że na pewno są, no tylko nie dostrzegamy tego, no bo po prostu no, sami z siebie nie szukamy takiej lokali. Ale jestem bardzo ciekaw, w komentarzach piszcie, czy jak wam się wydaje, czy to jest legitna właśnie kuchnia indyjska. Naszym zdaniem jest jak najbardziej i gorąco polecamy do zapoznania się i cieszymy się bardzo, że dostaliśmy zaproszenie tutaj, bo naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo ciekawie.
Ciekawe doświadczenie kulinarne nowe oczywiście, jak najbardziej.
Na pewno tak, no jest mega, nie?
Mówię, gdyby to było bliżej nas, że tak powiem, naszego miejsca zamieszkania, to byśmy tutaj na pewno częściej wpadali.
Niebo dla ust, naprawdę, nektar dla żołądka. Nie, nie.
Naprawdę jest super. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o to spotkanie z ostrością, prawda? Majku, no to widzimy się w kolejnych. Wiadomo już, że czekają nas chyba też już kolejne jakieś lokalowe rzeczy jeszcze do zrobienia.
Możliwe, że tak jest.
Możliwe, że tak jest. No widzicie, tak jak mówiłem na wstępie, cały czas robimy, działamy, jest ciekawie, jest bardzo ciekawie. Dobra, to tyle z naszej strony, więc ja jestem Sanepid.
Jestem Mike Van Tier.
No i żegnamy Was z lokalu Moje Indie i zapraszamy jeszcze raz do pojawienia się. Okej, see ya.